Tutaj prysznic, a na dole jeb tymi drzwiami. Po co tak trzaskać tymi drzwiami? Nie można normalnie zamknąć drzwi? Co? Epa. Lubisz moje rolki, koleżko? Po co lubisz moje rolki? Bubu. Prezes klubu. Moi subskrybenci ulubieni. Elektryk pseudo. Dotnie siusiakiem do piwnicy do kontaktu. Trzy fazy są podłączone. Co? <clears throat> Kradzieju ty. Złodziejka. Sroka to złodziejka jest. Widek paruwo. Girlandy masz na balkonie? Cieciu? Siedzi, pewnie dupsko rozwalił. I siedzi. A w lato siedzi gdzie? Przed garażem. Dupę rozwalił, udaje, że coś robi. Paruwa. Się prawda będzie. Lisz to.